Siema, dzisiaj nagrywamy z Polish. Jezus Maria. Nie nagrywamy z Polish Car Driving, bo ogólnie opowiem wam taką pewną sytuację. Była taka sytuacja, że przed chwilą na... Dosłownie dwie minuty temu nagrywałem e, odcinek z Polish Car Driving. No i on mi się jakby no... Cały czas mnie wywalało z Robloxa. No to teraz stwierdziłem, że nie będę grał w Polish Car Driving. No i nie mogę wybrać innego składu. E, mm, jak nie mogę? Jest cztery na siedem. Pam-, jak, jak, jak jesteście dobrymi widzami, to możecie zapamiętać mój stary odcinek z... Mój stary odcinek z tego. Kurde. No jak to ja byłem przy... Dobra, już nie będzie tak. E, stary odcinek z tej gry właśnie. Kurde, no gdzie on podaje? On chciał do tamtego pewnie. Aha. A ty już okiwałem. No co ten bramkarz robi? Jezus Maria. Nie wiem, jakie oni, oni mają levele. Dobra. Dawaj! No do! To jest przykre. No to jest przykre. No jak to możliwe? Przepraszam was, koledzy. Będę mi już podawać. Wiem, że chciałeś mi podać. Odwdzięczę ci się tobie, kolego. Tutaj, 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 tutaj. Eee. Super. My w ogóle nie walczymy. A dobra. Może teraz będzie szansa. Tutaj nie ma spalonych w tej grze, widzowie. Jakie Brazylijczyki to są jakieś. Brazylijczyki, Jezus Maria, co ja gadam. E, dobra, nieważne. No dawaj, podaj mi, wariaciochu. Dzięki, kolego. Dam radę, koledzy. Ten ziomek jest fajny, bo podaje. A ja nie podaję. Ja jestem ham.
Jak no? Mam to na nagraniu. Zgłoszę to do, do administracji tej gry. Co? Co ten bramkarz robi? Tutaj jestem. Tutaj. Dobrze. Aż ma level, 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 level. Poland. Poland, Poland. To się nazywa miłość do klubu. A ja nie lubię tego klubu. Nie, lubię. Lubię ten klubek. Naprawdę? Da się tak w ogóle strzelić gola? Czy to jest Arabia Saudyjska? Nie wiem. Ja nie lubię Arabii Saudyjskiej. Ja, ja w ogóle nawet nie wiem, jaką ma flagę Arabia Saudyjska. Jest. Podałem mu, dobrze. Aha. To fajnie. No, co ten bramkarz robi? On jest chyba jakiś psychiczny. I'm glim, glom, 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 gap, No jak? Nie da się takiego. Przepraszam was. Przepraszam was. No co ten bramkarz robi? Kto by był gol, to ja bym nie uwierzył. Jezu, on jest chyba jakiś, nie wiem co on ma. Co on ma z głową? No co on robi? I'm glif, glob, glob. Aha. Siema. Ah, dobra, miałem chociaż asystę.
Aha. No to jest taki fajny typol. Hmm. Dobra. No i esa nie wywalamy chociaż z tej gryczki. <gasps> Wygraliśmy, przegrać nie mogliśmy. Ej, przecież ja strzeliłem najwięcej goli. Halo. Halos. Przecież ja powinienem tu być. <clears throat> Aha. Urządzenie audio. Audio. Dobra, dwa tryliony expo dostałem. Ja jako jedyny jestem mistrzem świata, widzicie? Jest. Dobra, teraz wybieram ten klub, który mi się podoba. A nie jakieś, nie wiem, kluby cesarskie. Co? No nie no. O, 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 o. No jak mi to nie wybrało tego? Chrystusie. O nie, tutaj jest ten typek. W jakim to, to jest klubie? Nie. Jest, dobra. Jestem w tym, bo ja chcę być zawsze obok. Miałem być pierwszy ogólnie. Ale. Dobra, lecimy.
Welcome back to another glorious Sunday here at Cobra Stadium, where we see yet another meeting of the Tornadoes and Cincinnati Spears.
Ja w ogóle mam na konsoli, ostatnio sobie konsolę kupiłem, to jakby mam ten FIFA, a więc tylko tam się nie steruje oczywiście, tak.
Last season, these two teams were on fire and have continued their excellent.
Uff, lepiej było wybrać tamten klub. Jak mnie wywali z Robloxa? Za co? Ja tak nie miałem. No to fajnie. Ale strzeliłem gola przynajmniej. No za co? To jest nie fair. Nie, no strzeliłem gola. Widzieliście to. Nie, to nie jest ten sam. To bardziej wolę. <gasps> Ej, to jest ten sam chyba. A nie. Bo tutaj nie było Paryżu.
No Chrystusie, podaj się. Mhm. Super. siedem do trzech. A która jest minuta? Okej, w trzydzieści sekund strzelimy osiem goli. Jakie osiem goli? pięć goli. Na pewno. No welcome to the new FIFA. Kurde, w dziesięć sekund nie strzelimy cztery goli niestety. On jest Włocha, ja lubię Włochy. Okej, lecimy. Aha. No i co się tak cieszycie, bambole? Zobaczycie. W kolejnej rundzie rozwalę was. Aha, czego ja się teraz bawię klawiszem S C w ręku. Welcome to the new FIFA. Dobra. Um, czego ja mam tylko takie coś? Dobra. Idziemy do sklepu, czyli store. Kupujemy. Się opłaca w ogóle? To się nie opłaca. Ej, nie kupujcie tego! Nie kupujcie te, tych. O, to się o wiele bardziej opłaca. Ej, w życiu nie kupujcie, to jest dobra rada dla was. To się tak nie opłaca. No i super. To. No co to jest w ogóle za klub? Nie wiem, lepiej zobaczyć na tej tablicy. Co to jest? Jakiś Lizbon. A ja mam... Nie wiem co. A chyba to R M? No chyba ta.
Welcome back to another glorious Sunday here at Cobra Stadium, where we see yet another meeting of the Tornadoes and Cincinnati Spears.
Nie wiem. Nie ma bramkarza, no to fajnie. Na pewno będzie super mecz.
Last season, these two teams were on fire and have continued their excellent form.
Chyba że się znajdzie. O, jest jakiś. O ty bramkarzeczku. No on jest chyba trochę dobry, wiecie. Super, wiem, że będzie gol. No mówiłem, mówiłem. To ten Ukrainiec strzelił. Oho. Okej. Idziemy sfaulować.
To nie był epic pass. Przez to prawie gola straciłem. Straciliśmy. Dobrze! Mordeczko! Co oni robią, przepraszam? Ja mam takie pytanie. Co ja zrobiłem? Nie no. Haha, co ja zrobiłem? Dobra. Lecisz, ziomek. Znaczy, po co ja to powiedziałem? Nie no, to ten Ukrainiec. O, jeden mały. Dobra, lecimy na niego. Cristiano Ronaldo sium! No nie, no Ukrainiec, cy, cy. Wali mi. Za co? Przecież... Dobra, chyba kolejny odcinek jest z Fortnite'a. Aha, nie wywaliło mi z Robloxa chociaż. Kolejny odcinek jest z Fortnite'a, to się nie liczy. To jest jakieś dziwne. Hej, już jest kolejny dzień. Ja zawsze tak robiłem, że po tej stronie wybieram. I zawsze tam mi się trafiał jakiś mój nienawidzony klub. A zawsze potem był jakiś mój ukochany. A więc no, ja ogólnie lubię piłkę nożną. Byście chcieli wiedzieć, nie wiem po co. <gasps> London! No kurde, już zajęli mi. A ja nie lubię Londynu przecież. A z kim ja w ogóle gram? Znaczy lubię, ale... Nie no, co to jest? Co to jest? Co to jest za klub? Czy to jest T W jakieś dziwne? Nie wiem.
Welcome back to another glorious Sunday here at Cobra Stadium, where we see yet another meeting of the Tornadoes and Cincinnati Spears.
Daily Rewards. Dobra, lecimy z tymi. Aha, ja już gram? Co? Dobra. Proszę pani. Czego tutaj tak to pisał? No trzeba go zasłonić, no.
Kurde, no chciałam podać. Już to klikam. On ma piętnasty level! On jest z Brazylii, dobra. Może być. Kocham Brazylię. Brazylię. Też bym chciał być w sumie. Albo nie wiem. Lepsze z Polską, moim zdaniem. No. Tutaj jestem, widzisz mnie? No. No nie, bo mi nie podajecie. Chryste! Co to było? Dobra, dawaj, dawaj, mordo, mordo. Mi mogłeś podać. No co to jest? No ja mam to dosłownie na nagraniu. Dawaj go. Aha. Chociażby z Brazylii się jeszcze. No, no, no. Dobra, no podaj mi C R siedemset. O! Ej, jakby to wleciało. To bym, nie wiem, co to było. Dobra. Lecimy! Śpimy, panowie. Aha. No ziomek za tobą. Jestem. No ziomek obok ciebie. O, on jest z Brazylii. To dobry, dobry, dobry. On jest w ogóle fajny, on jest fajny mój kolega, to jest nowy. Co? Hmm. Co oni na tym czacie piszą jakimś, po jakimś rosyjsku? To nie jest rosyjski, to jest jakiś dziwny angielski. Poczekaj, Rosinka. Rosinką. Podaj mi, ziomeczek. Ziomeczek mogłeś mi podać. Ale ja nie wiem, <laughs> czy to się... Kalewo... No co oni piszą jakimś... Oj, gatu, bugato pramin. Era pato cota. Tota. Toca. Toca, bo...
Co? Co, co ja nie lubię tego. Jak ktoś tu jest faneczkiem, to przepraszam serdecznie. Kurde, co ja robię? Co ja żem robię? On to strzeli. Czy on tego nie strzeli? On to strzeli, mówiłem. Nie, no chyba już koniec odcinka, bo mi się odpala YouTube jak... A wyłącza mi się robi. To jest jakieś dziwne. Dobra. To tak skończymy ten śliczny materiał. Nie wiem, kolejny chyba odcinek będzie... Kurde, co to się odpala. Będzie z... Um, właśnie, no... Będzie po prostu z Fortnite'a. Super. A więc no... Nareczką. Hmm, będzie kolejny odcinek, będzie. Tylko nie wiem kiedy. No koło. Niedługo. Nara.